Dajcie chłopaki z siebie wszystko. Wierzę w was.
Dobra.
Oj, przepraszam, przysunęłam ci drzwiami.
Co się stało?
O. Ja nic nie zrobiłam.
<laughs> Co się stało? Ani milimetra energii nie zostało.
Go. Go, go, go. Ale, ale, ale. Draco, możesz do nas do tego, do grupy dojść jak chcesz.
No chyba. Bardzo chętnie, bo z tą wiarą, z tymi hamburgerami do jakiejś akcji czy coś dołączyć, to jest masakra.
Mhm. Najczęściej wieczorem już jak zaczynają, wiesz, serwery szwankować, to znaczy, że burgery amerykańskie wchodzą na serwery.
Mhm. No wiem, wiem, wiem. Przecież w Forze tak samo jak jeżdżę, to jest beznadzieja z nimi.
Hmm.
Może przez te dwa lata jak gram w Forze, to, to z dwadzieścia porządnych wyścigów było takich normalnych, nie? I się smerfem nie doczepiłem.
Go, go, go! Ale, ale, ale! Go, go, go! Ale, ale, ale!
No. Jezu, facet zjeżdża tym samochodem.
Dobra, stój.
Ma, nie widzę stąd.
Lewo jeszcze do tyłu.
Mów, bo nie widzę.
Kurwa.
Dobra, stój.
No ten samochód strzelać.
Ty, ja pierdolę.
Ostatni. Dobra, jedziemy.
O kurwa.
Jedź!
Teraz jesteś?
Tak, jestem, jestem.
O, tylko ludzie.
Cześć, Drake'u. Muszę coś zeżreć. Zezreć.
Raz, weź, weź, wsiądź za mnie, za mnie na kółko, co?
Tak.
Muszę coś zrobić.
Jak pójdziesz, to cię wyrzucę, naprawdę.
Nie, nie, ale na razie nie mógłbym kierować, bo muszę coś wystawić za okno. Fu, ja pierdolę.
Co, zestrałeś się?
Nie wiesz, nie zesrałem się. Ale eksperymentuję z ogniem i zrobiłem własną świecę, ale to chyba świeca dymna, wiesz.
Mhm.
Fu.
To ty grasz i eksperymenty robisz?
Nie. Chciałem przetestować ją właśnie, przetestowałem i chciałem ją gasić. Jak zaczęła dymić.
Dobra, czyli bierzemy...
Tyle dymu to od świecy jeszcze nie widziałem.
Dobra, ale także... Mówię.
Chihuahua hot dogs.
No.
Like marijuana.
Czekaj, ja minkę zbliżeniową puszczę. Niech se mają chłopcy na, na rozluźnienie.
Stopera. Ja pierdolę, auto mi ukradło
Dobra.
Ten, te ładunki umieścić.
bombę, nie?
Chyba można, co?
Tak. Bierz ten ostatni śmietnik.
Dobra.
Ej, czemu mina nie zadziałała?
Nie wiem.
Ja tu sorry, że mnie przez chwilę zawiesiło, ale mówiłem wam chyba już, co nie? Zawieszam się po prostu czasami kontrolę.
Jakby co, możemy się ulatniać, tak?
To znaczy średnio, bo nas tu zabiją.
No, na razie nie.
Dobra, dawajcie.
Jeszcze nie, bo nas tu zabiją, mówię.
A,
O, chyba moja mina była.
jak nas zabiją?
Nie, to ty rzucasz.
Teraz ja rzuciłam.
No wrzuciliście śmieci, tak?
Dobra, czysto.
Ej, no chodźcie, zaraz nam się czas skończy.
Czysto jest, no.
Co?
No poczekaj.
A tam jest. W środku.
Dobra, no chodź.
A tu w pralni. Nie. Go, go, go! Ale, ale, ale. To jest ostatnie?
Tak.
Mhm.
Dobra, teraz ja idę do Kingi, a ty teraz chyba musisz zostać na przodzie.
Dobra. Znaczy...
Bo ja na pewno umrę. Jak będę na przodzie stał.
To znaczy gdzieś się schowaj po prostu, Wolf, i wszystko. Nie wierzaj śmieciarko, bo tam jest ten.
Okej, a.
Będzie kabum.
A, okej. Jo, to co się będę schował?
Po prostu będzie ten. Będziemy raz nosić, raz... Stój, stój, stój. Raz nosić, yy, raz osłaniać.
Dobra.
Dobra. Osłaniam.
Aha, o to ci chodzi na zmianę.
Tak.
A, bardzo ładnie.
Kurwa, torba śmieci jest nieodpowiedniej.
Umrę, umrę zaraz, umrę zaraz.
Gdzie ty jesteś?
Biegnę z pomocą. Biegniemy z pomocą.
Z tyłu, z tyłu jest koleś. Ja muszę założyć ten e, pancerz i coś zjeść, bo naprawdę mało życia mam.
To działaj.
O, maksymalne zdrowie osiemdziesiąt. Ej, Kinga, kiedy dostajesz się maksymalne zdrowie na sto?
Przy setnym lewerze.
Levele.
Odjedź trochę do przodu śmieciarą.
No.
Do przodu czy do was?
Kawałeczek.
Do przodu.
Kawałeczek do przodu.
Dobra. Okej. Z tyłu za mną.
Widzę. Gdzie on jest?
Dobra, jedź. Mamy minutę.
Tak, tylko kilometr. I dwie minuty w razie co.
Wow.
No.
A raz osłaniaj im, im ta. Ich tam.
No. Z tą bronią, co mi tu wybrało, to naprawdę.
X-em zmieniasz.
Ja wiem, tylko mi sam pistolet mi pokazuje, nie?
Mhm.
Już na miejscu jesteś. Dobra, ja idę sobie wstawić wodę na kawę.
O, w końcu.
<laughs> To leć, bo jeszcze chwilę mamy czasu, póki, wiesz, póki się to wszystko uruchomi.
See, the Vagos can go places a U S extradition treaty can't. I mean, nice, hot places with beaches that will otherwise attract a snowbird like me.
To jest końcówka?
Tak.
Czy coś jeszcze będzie?
To znaczy jeszcze y, trzy chyba, bo to chyba z pięciu, z
Nie, jeszcze.
Nie, nie, ale tej, to jest koniec, koniec, tak?
pięciu etapów. A, z tej tak.
Dobra, to ja zaraz wracam.
Keep on moving, come on, away from here. Go for it.
Ej, on zawsze jest na drogach moim zdaniem. Ten Ron.
To jest Ronno.
Nie sądzicie?
Platyna, bitches!
Ej, ale też dużo leveli można zdobyć. Ja już chyba siedem leveli od wczoraj zdobyłem.
Na który masz w ogóle level?
Prawie osiemdziesiąty drugi.
O, a ja mam sto trzydzieści tam któryś. To mi ciężej jest bić.
E, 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 Kinga.
Co?
Zacząłem od nowa, ty.